Szanowni Państwo, w takim układzie zaczynamy. Pierwszy dzisiejszy projekt uchwały, zmiana uchwały Rady Miasta w sprawie ustalenia strefy płatnego parkowania, ustalenie opłat za parkowanie pojazdów samochodowych na drogach publicznych w strefie płatnego parkowania, wprowadzenie opłaty abonamentowej dla niektórych użytkowników dróg oraz sposobu pobierania tych opłat z późniejszymi zmianami. Jest to projekt prezydenta miasta, druk dwa tysiące sześćdziesiąt dwa. Dzisiaj odbywamy drugie czytanie. Bardzo proszę o informację na temat poprawek, potem dyskusja radnych, potem kilka osób, które zgłosiło się i które dopuścimy i potem ciąg dalszy. Bardzo proszę, pan dyrektor Marcinko, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, do druku w sprawie przejęcia i przekazania pod obrady uchwały miasta projektu uchwały zmieniające strefę płatnego parkowania wprowadzono następujące poprawki.
Interpelację.
Poprawka pani radnej Teodozji Maliszewskiej, która ustala obszar charakteryzujący się znacznym deficytem, czyli niejako jakby rozszerzenie strefy P sześć. Opiniuje się tą poprawkę pozytywnie, a więc opiniowana poprawka przewiduje zmianę określonego w projekcie uchwały przebiegu granic obszary strefy płatnego parkowania w ten sposób, że zostaje nią objęte następujące drogi publiczne. Aleja Kijowska na odcinku od ulicy Wrocławskiej do ulicy Królewskiej, ulica Bytomska, ulica Kazimierza Wielkiego na odcinku od ulicy Racławickiej do Alei Kijowskiej oraz ulica Litewska. Kolejna poprawka, poprawka pani radnej Basary. Opiniuje się ją negatywnie. Poprawka ta przewidywała zmianę określonego w projekcie uchwały przebiegu granic obszaru strefy płatnego parkowania w ten sposób, iż obszar strefy P dziewięć zostaje włączony do podstrefy P sześć, której granice wyznaczają od ulicy Lubomirskiego wzdłuż ulicy Rakowickiej do linii kolejowej, wzdłuż linii kolejowej do ulicy Mogilskiej, wzdłuż ulicy Mogilskiej po stronie numerów parzystych do Ronda Mogilskiego, od Ronda Mogilskiego wzdłuż ulicy Lubomirskiego do ulicy Rakowickiej, czyli po prostu włączenie tej nowej projektowanej strefy do strefy już istniejącej P sześć jeden. Następne poprawki, które zostały złożone przez pana radnego Fridigera. I tak opiniuje się negatywnie poprawkę jeden, cztery oraz sześć i pozytywnie poprawkę dwa, trzy oraz pięć. Jeżeli chodzi o poprawki, które opiniuje się pozytywne, poprawka drugi mówi, mówi o przyjęciu wydłużenia czasu na wniesienie reklamacji od nałożonej opłaty dodatkowej z dotychczasowych siedmiu do czternastu dni. Poprawka numer trzy, przyjęcie tej poprawki doprowadzi do zniesienia obowiązku przedkładania oryginału wydruku z urządzenia do poboru opłat w sytuacji, gdy przed umieszczeniem środków pieniężnych w parkomacie użytkownik dróg był zobowiązany do wprowadzenia numeru rejestracyjnego pojazdu. I poprawka numer pięć, która po prostu systematyzuje brzmienie paragrafu punktu trzy dwa załącznika do uchwały, sankcjonuje obecne praktykę wydawania ulgowych abonamentów. Natomiast e, negatywnie poprawka numer jeden. Poprawka numer jeden mówi o, po, o, o zmniejszeniu kwoty z pięćdziesięciu procent nałożonej obecnie e, opłaty dodatkowej do trzydziestu pięciu przez pierwsze pięć dni, a następne w dalszym ciągu te piętnaście złotych. Obniżenie te o piętnaście złotych powinno skłonić e, no, zainteresowanych do szybszej wpłaty. No, poprawka ma, ma e, opinię negatywną, że ze względów chociażby i technicznych e, trudno byłoby kontrolować, czy ta e, wpłata nastąpiłaby w tych pięciu dniach, co będzie, jeżeli ta wpłata będzie e, realizowana e, w innym zakresie, czy będą później zwracane zwroty, dlatego jest to, że tak powiem, zagmatwanie sytuacji i, i zapisów w obecnie obowiązującej uchwale. Poprawka numer cztery. Poprawka numer cztery negatywnie. Jest to poprawka w brzmieniu, która wycofana.
Ale jest wycofana, rozumiem.
cztery wycofana? Przepraszam. I poprawka numer sześć, która poprawka w proponowanym brzmieniu ma doprowadzić do ustalenia zerowej stawki opłaty, zerowej stawki opłaty za parkowanie w strefie dla pojazdów użytkowanych przez miejską infrastrukturę. No, to są używane w dużej mierze przez miejską infrastrukturę, w dużej mierze w tej chwili są używane samochody służbowe. Na stanie praktycznie są tylko dwa. I to jest po, po pierwsze, a po drugie ustawodawca nie przewiduje, obligatoryjnie wyznacza, dla kogo można stosować tą stawkę zerową i w związku z tym również ta poprawka jest negatywna. I jeszcze są trzy poprawki pana radnego Hawranka. Poprawka numer jeden mówiąca o tym, żeby do załącznika, w punkcie dwa załącznika punktu dwa cztery pięć otrzymało brzmienie, że oznakowanych pojazdów pogotowia energetycznego, zarządcy systemu gospodarki, Straży Miejskiej, do poboru krwi organizacji społecznych oraz wojewódzkich i miejskich służb zarządzania kryzysowego wyłącznie w czasie wykonywania obowiązków służbowych. Ja bym się absolutnie z tym godził, gdyby nie fakt, że no zarówno członkowie wojewódzkich, jak i miejskich służb zarządzania kryzysowego korzystają jednak z własnych samochodów i są to samochody nieoznakowane. W związku z tym albo by należało całkowicie, że tak powiem, pozbawić te osoby, które są w, tych, w tym w jednej w organizacji czy zarządzania kryzysowego wojewódzkiego, czy miejskiego. Natomiast no, nie ma takiej możliwości, żeby posiadały oni identyfikator, dlatego ta poprawka jest zaopiniowana przez pana prezydenta negatywnie. W ślad za tą, to jest kontynuacja, można powiedzieć, poprawka numer dwa, uchyla się ten punkt dwa cztery sześć, więc ona jest konsekwencją tej pierwszej poprawki. Natomiast w poprawce numer trzy jest wycofana. To dziękuję bardzo.
Wszystko, tak?
Tak.
Dziękuję. No, niewątpliwie przy głosowaniu też pana dyrektora poprosimy, jak będą, będą głosowane poprawki, żeby... No to właśnie, jeżeli, bo rozumiem, że są negatywne opinie, ale dobrze było, żebyśmy wiedzieli, co się stanie, jeżeli zostaną przyjęte opinie, yy, przepraszam, poprawki z negatywnymi opiniami. Bo to na wszelki wypadek powinniśmy wiedzieć. No,
Jeśli zostanie przyjęta poprawka negatywna pana radnego Hawranka, wówczas członkowie wojewódzkich i miejskich zespołów nie będą miały zezwolenia na parkowanie w strefie, po prostu nie, nie będą lub będą zmuszeni do tego, żeby pojazdy były jednoznacznie oznakowane, prawda? Bo to jest, to jest ten. Poprawka, no mówię, poprawka druga to jest konsekwencja tego. Jeżeli poprawka przejdzie pani radnej Bassary, wówczas praktycznie musiałaby być zmieniona umowa z jednostką, czyli z K B U, który zarządza tą strefę. Myśmy Przyznam szczerze, półtora roku temu, no gdzieś półtora roku temu, jak była ta uchwała podejmowana, nie było przewidywane, że będzie jeszcze jakieś rozszerzanie tej strefy i w umowie z wykonawcą, czyli z K B U, ten, który zakupił, zainstalował parkomaty, nie było i nie ma zapisu o możliwości rozszerzenia umowy ze względu chociażby na, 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 te, na ten, więc w związku z tym praktycznie yy, wprowadzenie tej strefy może spowodować, że yy, nie będzie ona objęta monitorowaniem i zarządzaniem lub yy, nie, nie, nie mam w tej chwili pomysłu, w jaki sposób można było rozwiązać ten, bo umowa nie przewidywała rozszerzenia jakiegokolwiek zakresu. Natomiast yy, negatywne poprawki, dwie poprawki negatywne w stosunku do pana radnego Friedigera, no to do, e, dopuszczenie tych pojazdów to jest jakby będzie wtedy konsekwencją tego, co zgłosił pan Andrzej Hawranek. Będą dopuszczone te dwa pojazdy, które są w sposób trwały oznakowane i które nie są użyczane, tylko które są na stanie i majątku spółki Infrastruktura Miejska.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Czy w sprawie poprawek? Pan radny Hawranek, bardzo proszę, i potem pani radna Basara.
Szanowny Panie Przewodniczący, szanowne Panie i Panowie Radni, pozwolę sobie nie zgodzić się ze zdaniem Pana Dyrektora, że, że tak powiem, przyjęcie poprawek moich numer dwa i numer jeden spowoduje uniemożliwienie działania tymże służbom. Dlaczego? Dlatego, bo według mojej wiedzy wszystkie służby znajdujące się w zarządzaniu kryzysowym, zarówno miasta, jak i wojewody, posiadają auta służbowe oznakowane trwale albo zmiennie za pomocą, że tak powiem, naklejek przyklejanych na magnesie, na przykład na masce samochodu. To jest raz. Dwa, z moich rozmów z dyrektorami tychże służb i tych jednostek wynika, że pracownicy tych służb nie mają prawa używać własnych samochodów do celów służbowych. W związku z powyższym, jeżeli to robią, to robią to bez zgody szefów, dlatego, bo nie mają podpisanych umów na użytkowanie własnych samochodów do celów służbowych. A poprawka numer jeden i poprawka numer dwa służy uporządkowaniu sytuacji, to znaczy służy temu, żeby nie było, krótko mówiąc, nadużywane nie do końca zgodnie z prawem przez osoby fizyczne uprawnień do reprezentowania jednostek znajdujących się w zarządzaniu kryzysowym. Poprawka numer trzy jest właśnie przeze mnie wycofywana.
Ponieważ niestety przez niedopatrzenie rozszerzyłem katalog ustawowy, co powoduje, że ta poprawka jest niezgodna z prawem, a niedopatrzenie polegało na tym, że powinienem objąć stawką zerową samochody służbowe sądów i prokuratury, a nie zwalniać je z opłat, ponieważ, a dlaczego tak powinno zostać zrobione? Ponieważ dochodzi do, w praktyce dochodzi do absurdalnych sytuacji, co potwierdziły osoby zajmujące się tym na co dzień. Na przykład takich, że auto służbowe prokuratury uczestniczące w zdarzeniu pod tytułem wypadek drogowy śmiertelny zgodnie z prawem powinno uiszczać opłatę za parkowanie, a auto służbowe policji uczestniczące w tym samym zdarzeniu nie powinno takiej opłaty uiszczać. Dla mnie to jest patologia, no, ale niestety poprawka numer trzy jest niezgodna z prawem, zatem ją niniejszym wycofuję. Dziękuję.
Dziękuję. I rozumiem wycofanie, tak. Bardzo proszę pani radna Basara. Czy ktoś jeszcze z państwa radnych? No na razie nie widzę. Bardzo proszę. Szanowne panie, pani Marto, wycofana.
Panie Przewodniczący, w sprawie mojej poprawki, którą zgłosiłam, rzeczywiście poprawka polega na tym, że łączy się proponowaną nową strefę P dziewięć ze strefą P sześć jeden. Ja wielokrotnie mówiłam, że wprowadzenie stref na Grzegórzkach i podzielenie niewielkiej dzielnicy na pięć kawałków to jest po prostu no, takie bardzo utrudniające dla mieszkańców. I w końcu tą strefę wprowadzamy dlatego, że z taką inicjatywą występują mieszkańcy i dla ich w pewnym sensie wygody. Dlatego dziwi mnie, że opinia jest negatywna z tego powodu, że mogą być jakieś konsekwencje związane z umową. To dla kogo w końcu my tą strefę wprowadzamy? Dla tych, co obsługują strefę, czy dla mieszkańców? Ja, ja tego trochę nie rozumiem. Natomiast jeszcze raz podkreślam, że jest jakaś równość mieszkańców. Jeżeli mieszkańcy strefy P jeden w Śródmieściu mogą parkować właściwie na olbrzymim kawałku miasta w ramach swojego abonamentu, natomiast mieszkańcy innych części Krakowa mają podzielone to w bardzo w ogóle niewielkiej ilości obszarze strefy, to jest jakieś chyba nieporozumienie. Ponadto, o ile sobie przypominam, to poza sprawą Dębnik ta dzisiejsza uchwała była związana z korektą, czyli z korektą strefy, czyli z tymi rzeczami, jakie są, się przydarzyły, czy jest źle rozwiązane strefa płatnego parkowania po wprowadzeniu poprzedniej poprawki, poprzedniego rozszerzenia strefy. Więc w związku z tym dla mnie tworzenie nowej strefy na Grzegórzkach nie jest rozwiązaniem dobrym. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze z państwa radnych chce zabrać głos?
Jeżeli nie, to poproszę zgłoszoną osobę do głosu z zewnątrz. Pan Marian Andruchów. Bardzo proszę. Bardzo proszę.
Wysoka Rado, szanowni zebrani. Nazywam się Marian Andruchów, jestem mieszkańcem osiedla nad Białuchą, dzielnicy Grzegórzki. Mam umocowanie do dzisiejszego wystąpienia części społeczności lokalnej.
Dobra. Mhm.
My od dłuższego czasu walczymy, żeby w tej naszej dzielnicy była skorygowana strefa, bo nam się po prostu zaczęło żyć tam fatalnie. Strefa, która została oparta o rzekę, nie spełnia swojej roli, bo naturalną, solidną, dużą, wygodną przeszkodą jest idący tor kolejowy. Dlatego w imieniu mieszkańców osiedla nad Białuchą, dzielnicy Grzegórzki, proszę Wysoką Radę, prosimy, bardzo prosimy o decyzję, by tą strefę skorygować. My nie chcemy żadnych luksusów, żadnych udogodnień. My jesteśmy gotowi, wprawdzie niewiele, ale troszeczkę płacić za to, żeby nam się mieszkało po prostu normalnie, tak jak było to pół roku temu. Dlatego jeszcze raz, my mieszkańcy bardzo prosimy. Dziękuję.
Dziękuję. Ja rozumiem, że mówimy tylko w sprawach dotyczących poprawek. Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze... Dziękuję, ale... Dziękuję. Czy ktoś jeszcze z Państwa chce zabrać głos? Nie widzę. Stwierdzam odbycie drugiego czytania. Głosowanie w bloku głosowań. Przy czym bardzo proszę referenta o, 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 o zweryfikowanie tych spraw dotyczących wycofanych poprawek i tak dalej, żebyśmy tutaj mieli jasność. Część poprawek pan Hawranek i pan Friedrich wycofał, w związku z tym będzie, myślę, trochę mniej głosowania. To tyle, jeśli chodzi o uchwałę dotyczącą zmiany strefy. Przechodzimy do kolejnej sprawy.